Żyjemy w małpim systemie, polecam obejrzeć Ci ten filmik do końca. Inaczej spędzisz resztę życia w tym małpim systemie. Chcę opowiedzieć Ci krótką, życiowo zmieniającą historię o 5 małpach, które zostały umieszczone w pomieszczeniu z drabiną na środku. Na szczycie drabiny wisiały banany. Małpa numer 1 próbowała wspiąć się po drabinie. Gdy tylko zaczęła to robić, naukowcy zaczęli polewać zimną wodą pozostałe 4 małpy. Małpy zaczęły krzyczeć i uciekać, więc małpa numer 1 przestraszyła się i zeskoczyła z drabiny. Po pewnym czasie małpa numer 2 próbowała zrobić to samo i stało się to samo, ale została także pobita przez pozostałe 4 małpy. Gdy małpa numer 3 próbowała to zrobić, wszystko wydarzyło się tak samo. Wszystkie 5 małp bało się wspinać po tej drabinie. Naukowcy postanowili wymienić małpę numer 1 na nową. Nowa małpa zobaczyła banany i zaczęła wspinać się po drabinie, ale natychmiast została pobita przez pozostałe 4 małpy, mimo że tym razem naukowcy nie włączyli zimnego prysznica. Nowa małpa została pobita bez powodu, bez zimnego prysznica. Kontynuowali to, aż wszystkie małpy zostały wymienione, a wyniki były takie same, mimo że nigdy nie doświadczyły zimnego prysznica. Małpy biły każdą nową małpę, która próbowała wspinać się po drabinie. Żadna z małp nie wiedziała, dlaczego biją każdą małpę, która próbuje wspiąć się po tej drabinie. Robiły to z powodu małpiego systemu. Wszyscy jesteśmy zaprogramowani, aby funkcjonować w ten sposób. Nie w systemie małp, ale w podobnym. Mamy odgórnie narzucane, jak funkcjonować. Wszyscy mamy okazję wyrwać się z tego systemu, ale z powodu innych nie jesteśmy skłonni jej wykorzystać. Dołącz do naszej społeczności i dowiedz się, jak wyjść poza schemat.